Cześć, ja jestem Spliter, no i zaczynamy nasz kolejny odcinek z Batmana Arkham Asylum. Oczywiście zaczynamy z tego miejsca, w którym skończyliśmy na ostatnim odcinku. No i tutaj Killer Croc wciągnął pod wodę stracha na wróble. Dobra, więc gdzie my mamy tak właściwie teraz iść? Może do góry tutaj. Tak. Albo może nie tak. Zobaczmy sobie na mapę. Aha, musimy iść tutaj. Dobra. Podejrzewam, że z Batmana zostało jeszcze może z jakieś, nie wiem, może 3, góra 4 odcinki. Zobaczę, jak to wszystko będzie się nagrywało, ale raczej żadnych problemów być nie powinno. Z tym nagrywaniem już mój sprzęt miał kolejny problem, tym razem z procesorem, ale już wszystko zostało naprawione, więc teraz tylko siadać i grać w Batmana. Dobra, no to idziemy sobie chyba tutaj, tak, do kryjówki Killera Croca.
Oracle, I'm heading into Croc's lair to collect the plant spores Ivy spoke about. He's in some kind of old sewer network. Send me the schematics. It's like a maze down here.
There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? Sounds like a suicide mission.
I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them.
What about Croc?
Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. I'll be fine. I'll contact you when I'm done.
No tak, tutaj Batman powiedział, jaki ma plan co do Croca. Narysował sobie wielkiego nietoperza, tutaj mamy czujnik. No i teraz idziemy. Po lewej stronie mamy taki wskaźnik w metrach, ile zostało nam do zarodnika.
These floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away my position to Croc.
Dobra.
I'll need to move as slowly as possible.
Dobra, tutaj muszę iść wolniej. Z tego co pamiętam, tutaj właśnie po tych kanałach będzie gonił nas Croc, więc musimy być uważni. No po prostu im szybciej będziemy po tym będziemy szli, no to Killer Croc nas po prostu wyczuje. Jeszcze 125 metrów. Dobra. Z tego co pamiętam, to właśnie Croc pojawia się tam, gdzie są te zarodniki. On raczej wcześniej nigdy nie wyskakiwał z wody. Chociaż tu jest jakiś safe, więc tutaj może być ostro. Jeszcze 70 metrów. Wow, wow, wow. Batarangiem go, batarangiem. No właśnie. Tak trzeba sobie z nim radzić.
Idziemy sobie powolutku. Dobra, i teraz gdzie mamy iść? Prosto? Tak, prosto, dobra. Sobie przeskoczymy. No już tu się nam pojawił komunikat, że szliśmy za szybko. No i już tutaj jednego korzenia mamy. No jak widzimy, strasznie mało nam przybyło.
These spores don't contain enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more.
Ale teraz gdzie my mamy iść? Tutaj? Tak, tutaj. Dobrze, to sobie pomalutku idziemy. Tam nie ma nic, więc idziemy sobie tutaj. To jest tutaj. Dobra. No i następny korzeń. Oj, gdzieś jest Croc. Musi być... No właśnie. Dobra. Zabieramy korzeń i spadamy. Ciekawe, ile tego musimy mieć. Znowu krok. Dwa batarangi dla pewności. Idziemy sobie dalej. Przez chwilę myślałem, że idziemy w złym kierunku, ale wszystko idzie zgodnie z planem. Tutaj, tak, tutaj. Krok gdzieś biegnie. Tutaj jest. Wow. Już myślałem, że doleci. No tutaj Krok będzie nas tak nękał. Dopóki nie zbierzemy całej tej próbki. Oho. Gdzieś tutaj chyba. Tak, tutaj. No, nie tutaj. Tutaj. Nie, tutaj. Krok jest. Dobra, do wody. Tutaj jakieś, nie wiem, odpady. Tam jest krok. Dobra. No i tam mamy następny już korzeń. No chyba z takich 5 korzeni musimy zebrać, z tego co pamiętam, chociaż nie jestem pewien. Bierzemy.
Dobra. Już mamy 3. No i Krok sobie ponownie do nas biegnie. Mamy go w obroże, która jest podpięta pod prąd. Myślałem, że musimy się cofnąć, ale musimy iść tędyk. No, może dla pewności tryb detektywa sobie załączę. Gdzie ja idę? Żeby nie było jakichś komplikacji. O, tak wygląda szkielet Killera Croca. Teraz gdzie? Tutaj? Nie. Tutaj? Nie. Tutaj. Teraz w lewo czy w prawo? A pójdźmy w lewo. Killer. Dobra. Spadaj. No i tutaj już mamy... Zaczyna się już ta końcowa walka z killerem. Okej. Z tego co rozumiem, chyba musimy wziąć linkę. Wow. To było bardzo bliskie. Weźmy sobie bataranga, bo... Dobra, lecimy. Nie ma czasu. Wow, gdzie ja lecę? Gdzie ja lecę? Wow, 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 wow. Było naprawdę blisko. Dobra. Za szybko, za szybko. Jeszcze 120 metrów. I wychodzimy stąd od tego Kroka. Killer. Dobra. Masz bataranga. Tak. Jeszcze 85. Dobra, biegniemy. Oho. Za daleko. Dobra. Jeszcze 60 metrów. 50. Tu jest killer, masz, dobra. Idziemy sobie tutaj. Aha, tu jeszcze mamy jeden korzeń. Więc sobie go weźmiemy. O co mu chodziło?
Dobra, to wszystko.
I've got enough spores. I need to get back to the Batcave and formulate the antidote.
Oh, I get it. You've activated a sonar beacon down there. Clever.
Oracle, I'm getting out of here.
What about Croc?
He won't be a problem.
No i zbierz zarodniki w kryjówce Killera Croca. Ucieknij z kryjówki teraz. Musimy ucieknąć z kryjówki Killera Croca. No mamy aż 500 metrów, więc trochę się najdziemy. Aha, biegniemy, biegniemy. Dobra. Nie w tą stronę, rzecz jasna. Piąteczka. Nie ze mną takie numery. Dobra. Gdzie teraz? No dobrze, idziemy. Teraz pewnie tutaj. Teraz tutaj. <clears throat> O kurde, nie przestawiłem sobie na linkę. Na bataranga. Tutaj nie. Tutaj. Tak, tutaj. Dobra, to sobie pobiegniemy. Tylko że nie w tym kierunku. Dobra. Tak. No w sumie to ja mógłbym przecież szybciej przemieszczać się linką. No ale niech mi będzie. Skoro tak muszę, to niech tak będzie. Już za nami większe pół. Więc teraz już nam w miarę szybko pójdzie. Wiem, że za szybko, spokojnie. Tutaj. Gdzie tu jest Croc? O kurde, tu jest. Wow. Aj, nie zdążyłem.
Enjoy feasting on your bones.
No nic, mam nadzieję, że tych 500 metrów znowu nie musimy iść. O Boże. No nie. No nic, idziemy. Po prostu się zagapiłem. To jest to.
No, nic nie zrobisz teraz już. No, znowu nie w tą stronę. Piątka. Tak. Okej, teraz tutaj. Teraz, gdy będą takie proste odcinki, to będę posługiwał się linką, żeby nie przedłużać. Ale batarang muszę mieć przy sobie, bo może się tak skończyć jak za pierwszym razem. Nie w tą stronę znowu. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. No już niecałe 300 metrów, batarang już leci. Okej. Biegniemy. Chyba mnie tutaj złapał ten krok. Chociaż nie, jeszcze nie. Tutaj chyba. Chociaż jeszcze nie jestem pewien, ale najważniejsze, że poszedł do wody. Nie tutaj, to tutaj, dobra. Biegniemy. 180. Znowu gdzieś zgubiłem drogę. Tędy, tak. Teraz pewnie... Myślałem, że już... A jest. Dobrze, dobra. Jeszcze 150 metrów. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Okej. No i tutaj mamy kolejny taki właśnie event, tak to można nazwać. Musimy po prostu uciekać przed krokiem, który teraz niszczy wszystko jak leci. Nie no.
My caves will be your tomb.
No i bum. No i Killer Croc poszedł na dół.
I will find you!
Wróć do jaskini, aby wyprodukować antytytan. Okej, dobra, wyjdziemy sobie tędyk. No wiem, gdzie mam iść, spokojnie. Mamy kolejną modyfikację. Co my teraz sobie tu lepszymy? Modyfikacja pancerza V4. O, podwójny batarang. Tak, to się nam przyda. Rzecz bardzo przydatna. Mamy już kolejną walkę. Nie wiem, czy dobrze idziemy. Tak, dobrze idziemy. Po prostu będę się starał.
Joker says the Bat's got a storeroom or cave or something down here.
Ten kolom ma broń palną.
Joker says he's getting his toys from somewhere.
Dobrze się batarangiem. No i ogień. O, moje te piękne kontry, jak ja to kocham. O, chociaż teraz wyszło. I już 5 combo. Który następny? Ajajajajaj, przekombinowałem. Dobra, tego peleryną. Trzymaj. Ten se spluwał do mnie. Kurczę, ale oni są wytrzymali, naprawdę. Aj, nie skontrowałem. Dobra, z tym się nie będę bawił. No i koniec walki. Tutaj już coś się zaczyna walić. Tutaj powinno być przejście.
I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations.
Kolejna krótka rozmowa.
It's not good.
It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote.
Good. I'd tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything.
Dobra.
No i tą lokację chyba już znacie.
Scan and open.
Już byliśmy tutaj w którymś tam już odcinku, już nie pamiętam dokładnie w którym, ale w tej jaskini byliśmy. Z tego co pamiętam, chyba otrzymaliśmy tutaj gadżet i był to chyba pazur. Z tego co pamiętam.
How close are you to making the cure?
Close. It's been more difficult than I expected. The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote.
And the good news?
The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy.
Thank God. Her plants have reached the Gotham River.
Cutscenka.
Batman! Bruce, are you all right?
No i po naszym komputerze, który miał
I'm fine.
dalej produkować to antidotum. Widzimy twarz Bruce'a Wayne'a już lekko zakrwawiona. No i mam jeszcze jeden gadżet z tego co wygląda. Ultra pazur. No do trzech pazurów jednocześnie. No nice, nice. Do tej jaskini powinniśmy zaglądać coraz częściej, bo co wizyta to mamy nowe gadżety. Powstrzymaj rośliny bluszcz przed zniszczeniem wyspy. Dobra, na tym skończymy. Killer Croc został załatwiony. W następnym odcinku spotykamy się już chyba z bluszczem. Więc dzięki za uwagę, no i do usłyszenia. Na razie.